Back in black! I hit the sack! I've been too long, I'm glad to be back. Yes, I'm let loose from the noose. That's kept me hanging about. I keep looking at the sky just to get me high. Forget the hearse, 'cause I'll never die. I got 9 lives, cat size, abusing every one of them and running wild.
Witam was w kolejnym odcinku MultiCraft. A teraz wam powiem, jakie tu zaszły zmiany. Okej, na początek. Mam nowego skina. I nie mówcie, że jestem jakimś idiotą, że zmieniam ciągle skiny. Jak, niech sobie da ściana i tak nie mówi, dobra? Po prostu, tak w ogóle to sam zrobiłem tego skina i mi się bardzo podoba. Więc wypierdalać. Okej. I tak, mój brat też sobie zrobił własnego skina, jest podobny do owcy. Według mnie, albo do świni nawet. Nie, do świni już nie jest podobny, do owcy.
Gdzie są creepery?
Nie wiem. Ej, czekaj, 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 czekaj.
Bracia, gdzie jesteście?
Ale no pewnie, nie wiem, wybijesz wszystkie, wszyscy twoi...
Bracia, kuzyni, gdzie jesteście? No, nie lubią, nie widzisz?
No.
Mówiłem, że jestem nielubiany, chyba wszystkich wybiję.
Ej, dzisiaj spróbujmy jakąś świątynię. Nie, wieżę obserwacyjną.
O, i schody takie zrobiliśmy do domu.
Ty zrobiłeś.
No ja zrobiłem, ja się nudziłem i weszłem na nasz serwer i zrobiłem schody. Takie ładne ale ładne ulepszenie.
Koblesy zrobię. A co ja robię?
Ale ładne ulepszenie do schodów, przyznaj.
Nie, nieładne. <laughs>
Prosiłeś moją duszę. A moja dusza jest przeklęta.
Darabię kilofa.
O! O, teraz patrz Tytus, ej Tytus. Wyjdź z domu.
Słucham.
Wyjdź z domu. Patrz! Patrz jakie delicious.
Mhm.
Czy w ogóle nie.
Wow! Zabiłem się.
A to, ej, to mnie bije!
Ja się zabiłem.
A mogę zrobić te itemki?
Nie, nie możesz.
Dobra. Ja sobie tak buduję nagle.
Wow. A jakiś koleś tam się pali. To był szkielet. Szkielet wyszedł z nory.
Tytus, a ty, to było niezłe, bo ja tak, wiesz, sobie narobię nagle krowy i nagle.
<laughs>
No, ja tu kopię.
Wełna i strzały!
Ej, no.
Strzały.
O.
Ty, kilofa mi zabrałeś!
Nie.
Łopata. A no, chyba tak. Drewno.
O. Dlaczego mam ładną dróżkę?
Topór.
Widzisz?
Ja nie mam kilofa!
Patrz. Ej, patrz, ja robię tą... Ja zrobię dróżkę, wiesz, do... Nie, a ja nie mam twojego kilofa.
A nie mam swojego.
Tam jest, tam jest, tu jest. Tu. Tu.
No to dobrze.
No ja zrobię dróżkę do naszej szklarni, dobra?
A to jest szklarnia, to jest jakiś kamienny pokój.
Ej, może w końcu ty zacznij coś budować, bo ja na razie wszystko buduję.
Wiem, wiem, ja zbuduję coś, zbuduję.
No kiedy? Ciekawe kiedy?
Teraz. Robię wieżę obserwacyjną. Ty, gdzie jest mój cobblestone?
Dobra.
Wziąłem sobie cobblestone. Albo mi został. Nie. Ty, chyba masz mój cobblestone.
Nie mam. Ja potrzebuję kobla do ten.
Masz, bo... Ale dawaj, ja się potrzebuję do wieży.
Nie mam tego kobla!
Masz. Przyznaj się.
Nie mam!
Przyznaj się.
Mam swój kobel.
No, ale wziąłeś mój, bo ja się rozsypałem. Na pewno wziąłeś, na 100% wziąłeś mój.
Nie, ja ci wziąłem tylko piórka!
Wziąłeś na 100% mój, bo ja nie mam.
Ja ci wziąłem tylko piórka, mówię, że ja ci tylko piórka wziąłem.
No na pewno kobel na nie, tego nie zauważyłeś, daj mi go. Oddaj mi połowę swojego kobla. Ty, co to jest? To nie jest to mój cobblestone. Masz mi oddać?
Ale ja nie wiem, jak mam ci oddać.
Normalnie. Cały, cały jaki masz.
Cały?
No bo ja potrzebuję do wieży.
Do wieży, a ja potrzebuję do... A po co ci wieżę? Po co? Ale zrób szklaną wieżę. Masz tu piasek.
To daj mi piasek.
No masz tam piasek!
Nie chcę szklanej, ja chcę obserwacyjną, a nie świetlną.
No to, ale nie masz drewna zrobić. Musisz z kobla.
Z drewna, jak pieprznie piorun, no to będziesz się tłumaczył.
A nie
Dobra, zbuduję z drewna, mam...
możesz sobie pozbierać kobla. Ej, to jest mój kobel, o! Bo cię zabiję, bo ja mam miecz.
Dobra, dobra, ale zrobię z drewna, mam 64 drewna, ale jak zrobię z drewna i jak pieprznie piorun i no to ty będziesz to naprawiał.
Dobra, i zrobię z kobla.
Nie, wtedy zrobisz znowu drewna i ciągle będzie pieprzać w to. <laughs> Tak to bez końca.
Nie, będę z kobla zrobię. Ja mogę sobie robić wieżę z czego mi się chce.
Nie wiem, czy mi starczy. Nawet.
O. Ja tutaj robię, jakbyś nie zauważył, do naszego, na plażę.
Co? No świetnie.
Troszkę na plażę robię.
To świetnie.
Ej.
Kurde. Spadam. O.
Czemu spadłeś?
To tak. Na trzy kratki.
Troszkę na naszą plażę. I dlatego potrzebuję
No wejście. Co?
Dlatego potrzebuję kobla, stone'a. A! Au!
Ja zrobię potem basen, jestem świetny w basenach.
A jeszcze nie robiłeś basenu.
Robiłam przecież, pamiętasz na tym serwie?
No pamiętam.
Gdzie nam pies zdechł?
Jak to się nazywa? Możesz powiedzieć ludziom, jak go nazwałeś?
Psa?
Co?
Psa? Czy ser?
Nie, nie psa, serwer.
Kurna mać, skończyło mi się
<laughs> No to jest serwer, kurwa mać.
<laughs>
Pamiętam. Ja powiedziałem, Tytus, ja powiedziałem tak, Tytus.
O cholera!
Ja powiedziałem tak, Tytus, jak nazwałeś na ten serwer, gdzie ten, wiesz, gdzie było, wiesz.
Dobrze, nazwałem go kurna mać, zabrakło mi drewna.
<laughs>
Na pewno, wiesz? Ej, idź do jaskini i przywitaj się z kumplami.
Nazwałeś go, tak? Nie.
Ale tu mało drewna jest. O, jak mi się chce modów, jak mi się chce kodów.
Ej, patrz jak ładnie jest, widzisz?
Ja pragnę.
Widzisz, jakie ładne?
Mhm.
Widzisz, taka dróżka jest i się idzie, idzie, idzie. I to jeszcze będą lampiony po bokach zrobię, dobra?
No a skąd niby wyczaśnić lampiony?
No z netheru.
<laughs> No to se iść teraz do netheru, wiesz?
Ale ale zrobię takie, to jeszcze daleko będzie. Zrobię.
Dobra, ja.
Ale mamy redstone, potrzebujemy lawy z jaskini, to zrobimy starożytny rytuał zrobienia portalu do netheru, starożytny.
A dobra, sposób starożytny.
Starożytny sposób. No.
Będziemy mieli, dobra.
Czemu nie chcesz sposobu starożytnego?
Pięknie.
Bo się boisz pewnie sposobu starożytnego.
Nie, właśnie sposób starożytny jest fajny.
Bardziej wydajny jest.
Mhm. Niezwykły. Niż sposób zwykły, sposób...
Niezwykły, właśnie.
Nie. Przecież...
Zwykły jest taki, że trzeba na początku znaleźć diamenty i potem, prawda?
Mhm.
A sposób rytuału starożytny jest lepszy, bo tak się trzeba mieć redstone, lawę i wodę. I dirt.
I dirt.
No mówiłem już to, że dirt.
No wiem. <laughs> Oho, o, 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 o. A, zabrakło mi drewna. Na razie taka będzie wieża.
Ale mam. Gdzie ty to robisz tą wieżę?
No tutaj, za tobą.
Nie widzę.
No, odwróć się.
Zwróciłem się.
Nie, patrzysz. Odwróć jeszcze raz się. Tutaj!
A! Nie zauważyłem cię!
Dobra.
<laughs>
Skaczę.
Ale na serio cię nie zauważyłem.
Nie no, zawsze muszę pod koniec odcinka mieć dwa serduszka. Znaczy jedno i pół, albo dwa, albo jedno nawet, albo pół nawet.
A to nie jest koniec odcinka.
Co?
To nie jest koniec, pod koniec, to nie jest koniec odcinka.
No a gdzie jest słońce?
Ej, chodźmy do jaskini! I w nocy będziemy przez całą noc w jaskini.
Nie.
Czemu? Gdzie ty idziesz?
Do domu.
Dobra. A czemu?
Bo tak. Ale masz głupie rzeczy.
Muzyczka, spoko.
Dobra. O. Mhm. Idę po drewno. Masz drewno?
Myślę, będzie...
Ile masz drewna?
Cztery. Cztery deski.
Nie starczy.
Ja zrobię skręt do szklarni. Będę zaraz robił. Będzie takie potem... Takie wejście do szklarni.
Mamy tu jakiś las?
Nie robię lasu.
Ale mi chodzi, czy mamy... My tu mamy las jakiś.
Tak, tam, gdzieś tam. Na tej górze, na tym wzgórzu.
To o, zachodzi słońce.
No i?
No i właśnie to. O, widzisz właśnie to.
O wasze Natala.
Ale zachowuj się jakoś na...
Ej, fajną duszkę zrobiłem. Ale widzisz, ty przecież nic nie robiłeś, tylko się marudziłeś, a ja zrobiłem te schodki i tą dróżkę ładną. Ej, chodź do domu.
A ja zrobiłem... Nic, prawie nic.
Zrobiłeś trochę wieży.
Drabinki!
Gdzie ty jesteś?
O, nie widzisz mnie. Jestem cieniem w twoim oku. Jestem ciernią w twoim oku. Już cię Nie.
A, ty jesteś w domu! Ej, co ty robisz w domu?
Nie jestem w domu.
Gdzie jesteś?
Za tobą. Kilka kilometrów albo kilka metrów za tobą.
Nie widzę.
Koło szklarni. Koło tej dziwnej dróżki opierającej się takiej na dziwnej.
Koło mnie jesteś.
Nie.
Dobranoc.
Nie jestem koło ciebie. Dopiero wchodzę do domu. Po schodach.
Ej, o, tak! Znaczy mnie rozrzuciłeś z owcą. Tytus.
Ja myślałam, że jesteś jeszcze przed domem. <laughs> 8, 8. Czemu mi nie starczy? 8, 8. Nie starczy mi. Czekaj, robię sobie drabinki jeszcze.
Drabinki! Nocne sprzątanie?
I nam się nie wyhodował, chłop.
To się nie wyhoduje, bo trzeba większe pomieszczenie raczej.
O, masz żelazny kilo.
Nie. Kapujesz? Nie, nie wyhoduje się, trzeba większe pomieszczenie.
Tak?
No, no serio.
Zrobię większe pomieszczenie.
Dobra, się zwa...
Za małe? Będzie większe. To większe.
Nie.
Większe.
Czemu drzwi są otwarte?
O, masz większe.
Papa.
No to dobra. Ej, to fuck!
<laughs> No ty je zostawiłeś otwarte, pa.
Ty je zostawiłeś otwarte.
To... A, zapomniałem powiedzieć. Czy mówiłem już to o... Nie, nie mówiłem.
No czy?
Że zrobimy chyba. Że zrobimy specjalny odcinek z okazji 11 widzów.
Chyba?
Przepraszam was, ale robimy krótkie cięcie, dobra. Z okazji 11 widzów postanawiamy zrobić terrarię albo IPB, nie? APB, nie?
ALPB.
APB albo terrarię.
Ale <laughs> do mojego pokoju.
Nie wiem, czy już wam to mówiłem, chyba nie.
Ej, chodź do mojego pokoju.
Dobranoc.
Ej, chodź do mojego pokoju.
Nie. Dobranoc.